Zakres świadczeń społecznych gwarantowanych wynikających z budżetu państwowego na rok dwa tysiące dwunasty. Minister Porsche, whisky i artystki. Poseł Mercedes, koniaki i kociaki. Kierownik Fiat, wyborowa i koleżanka biurowa. Pracownik umysłowy autobus, czysta, czerwona i własna żona. Pracownik wykwalifikowany, motocykl, dwa piwa i jakaś tam dziwa. Robotnik, łopata, taczki, no i dupa sprzątaczki. Chłop, bimbel, kilka uli, ha, dupa krasuli. Bezrobotny, modlitwa, łączka i własna rączka.